Hej, jeśli chcesz, abym specjalnie dla Ciebie nagrał Twoje własne medytacje nasenne, w których zwracam się do Ciebie po imieniu, to wejdź na naszą stronę chodź na słówko kropka com i sprawdź nasz wyjątkowy projekt, jakim są personalizowane medytacje imienne. Myślę, że Ci się spodoba. Nasze życie jest jak księga. Każda strona to dzień, każdy rozdział to etap, a całość jest opowieścią o tym, kim jesteśmy. Witaj na kanale Jak tu cicho. Mam nadzieję, że to był dobry dzień, a teraz możesz już odpocząć i masz chwilę tylko dla siebie. Dzisiaj zapraszam Cię do niezwykłej wizualizacji, która pomoże Ci spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy, jako na piękną księgę, pełną wydarzeń, emocji i lekcji. Pozwoli Ci dostrzec, że wszystko, co Ci się przydarzyło, ukształtowało Cię w osobę, którą jesteś dzisiaj. Znajdź spokojne miejsce i przyjmij wygodną pozycję, a w tym czasie opowiem Ci trochę o dzisiejszym temacie. Życie często bywa oceniane przez pryzmat sukcesów i porażek, ale prawdziwa mądrość polega na zrozumieniu, że każde wydarzenie w naszym życiu, zarówno to, co uważamy za sukces, jak i to, co traktujemy jako błąd, ma swój cel. Każde doświadczenie to fragment naszej wyjątkowej historii, która kształtuje osobowość. Chwile, które kiedyś wydawały się porażkami, mogą być najważniejszymi lekcjami, jakie odebraliśmy. Gdyby nie one, nie bylibyśmy tymi ludźmi, którymi jesteśmy dzisiaj. Każdy rozdział naszej księgi życia, nawet ten pełen trudności, to krok na drodze do pełniejszego zrozumienia siebie i otaczającego świata. Nie żałuj niczego, co się wydarzyło. To wszystko doprowadziło cię do miejsca, w którym jesteś teraz. Pozwoliło ci przeżyć najpiękniejsze chwile i poznać ludzi, których kochasz. Zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Obserwuj go z uważnością.
Poczuj, jak każdy wdech wypełnia cię spokojem, a każdy wydech uwalnia napięcie z twojego ciała. Oddychaj głęboko i miarowo, pozwalając, aby umysł stawał się coraz bardziej wyciszony. Poczuj, jak twoje ciało zaczyna się rozluźniać. Z każdym oddechem stajesz się coraz lżejszy, a napięcia opuszczają twoje ramiona, plecy, nogi. Jesteś w pełni obecny tu i teraz, gotowy na wyjątkową podróż. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w starej, ogromnej i przepięknej bibliotece. Jej wnętrze wypełnia ciepłe światło, a powietrze pachnie starodrukiem, drewnem i nutą wanilii. Wysokie regały ciągną się w nieskończoność i są wypełnione tysiącami grubych ksiąg, a każda z nich to historia życia kogoś wyjątkowego.
Pośród tych regałów jest jedna księga, która należy tylko do ciebie. Jest to niezwykła księga, która zawiera wszystkie twoje wspomnienia, emocje, doświadczenia, a także przyszłość, którą dopiero stworzysz. Powoli podejdź do regału, do którego skieruje cię intuicja i wybierz księgę, która przyciągnie twoją uwagę. To jest księga twojego życia. Spójrz na nią. Jest wyjątkowa. Jej oprawa, kolory, zdobienia. Wszystko w niej odzwierciedla ciebie. Podejdź bliżej i weź ją do rąk. Księga jest ciężka i pełna treści. Usiądź wygodnie przy jednym z drewnianych stołów. Otwórz księgę na pierwszej stronie i zacznij ją przeglądać. Pierwsze rozdziały to twoja przeszłość, począwszy od dzieciństwa, wydarzenia, które ukształtowały cię jako osobę. Powoli przewracaj kartki, obserwując, jak obrazy, wspomnienia i uczucia ożywają przed twoimi oczami. Każda strona przypomina ci coś ważnego, ludzi, których spotykałeś.
Najpiękniejsze wydarzenia i te wszystkie emocje, które im towarzyszyły. Zauważ, że są tam zarówno chwile radosne, jak i te trudne. Wszystko to jest częścią twojej historii. Wszystko miało znaczenie. Przeglądaj wspomnienia powoli, uważnie. Zatrzymaj się przy tym, które miało największy wpływ na twoje życie. Może to być moment, który cię ukształtował, nauczył czegoś ważnego albo zmienił twój sposób myślenia. Może to była ważna decyzja lub trudne doświadczenie, które odmieniło cię na zawsze. Zastanów się, co się wtedy działo, kto był z tobą, jak się wtedy czułeś. Możesz poczuć wzruszenie, wdzięczność lub ciepło na sercu, tak jak wtedy, gdy miało miejsce to wydarzenie. Spójrz, obok ciebie na stole leżą kolorowe wstążki, zakładki. Wybierz jedną z nich w kolorze, który kojarzy ci się z wybranym przez ciebie wspomnieniem i zaznacz w księdze tę stronę. Nie musisz od razu wiedzieć, dlaczego wybierasz to wydarzenie. Po prostu zaufaj swojemu sercu.
Poczuj wdzięczność za wszystko, czego to doświadczenie cię nauczyło i za wybory, które cię tu doprowadziły. Przewracaj kolejne strony, aż dotrzesz do rozdziału opisującego twoje obecne życie. Zatrzymaj się na stronie, która symbolizuje teraźniejszość. Co widzisz? Kim jesteś? Jak wygląda twoje życie w tej chwili? Jakie są twoje relacje, najczęstsze myśli i emocje? Jakie podejmujesz działania? Zobacz, co jest w twoim życiu teraz najważniejsze. Co sprawia, że jesteś z siebie dumny i szczęśliwy.
Weź wstążkę w innym kolorze niż wcześniej i zaznacz stronę z najcenniejszym dla ciebie wydarzeniem, które wpływa na to, kim jesteś dzisiaj. Poczuj wdzięczność za ten szczególny moment w życiu, za to, gdzie teraz jesteś, co masz i czego doświadczasz. Przewracaj kartki dalej i zauważ, że kolejne strony są puste. To przyszłość, którą dopiero stworzysz. Jakie jedno wymarzone wydarzenie chciałbyś umieścić w tej księdze? Które z marzeń, gdy się spełni, zmieni twoje życie na lepsze? Co sprawi, że poczujesz się spełniony i szczęśliwy? Zobacz, jak to marzenie staje się rzeczywistością. Wyobraź je sobie szczegółowo. Kim jesteś? Gdzie jesteś? Kto jest z tobą? Jak się czujesz? Jak wygląda twoje życie?
Sięgnij po pióro, które leży obok i wyobraź sobie, że opisujesz to wszystko na kolejnych stronach, jakby już było rzeczywistością. Gdy skończysz, wybierz trzeci kolor wstążki, który będzie ci się kojarzył z wymarzoną przyszłością i zaznacz tę stronę. Poczuj wdzięczność za to, że masz moc kreowania swojego życia i spełniania marzeń. Teraz wyjmij z księgi zakładki i zamknij ją ostrożnie. Za chwilę zabierzesz ze sobą te trzy wstążki, aby każda z nich przypominała ci o tym, że wszystko, co się wydarzyło, było potrzebne i miało znaczenie. To, kim jesteś dzisiaj, jest wynikiem twoich dotychczasowych myśli, decyzji i działań, które podjąłeś.
Pierwsza wstążka będzie ci przypominać o przeszłości, bo niezależnie jak trudna, to właśnie ona uczyniła cię tym, kim jesteś. Druga zakładka będzie przypominać ci o teraźniejszości, abyś pamiętał, że dysponujesz mocą do podejmowania decyzji tu i teraz. Natomiast trzecia zakładka przypomni ci o przyszłości, o tym, że możesz ją świadomie tworzyć, spełniając swoje największe marzenia. Zachowaj te trzy wybrane wydarzenia w swoim sercu, a księgę odłóż z powrotem na półkę, wiedząc, że możesz do niej wrócić, kiedy tylko zechcesz, korygować i kreować nowe plany na przyszłość. Poczuj wdzięczność za swoje życie, za to, co było, co jest i za to, co jeszcze nadejdzie. Pozwól wrócić świadomością do miejsca, w którym teraz jesteś. Oddychaj głęboko i poczuj, jak wypełnia cię spokój i lekkość. Zostań jeszcze chwilę w tym stanie, utrwalając obrazy i emocje, które chcesz zachować w sercu, a gdy będziesz gotowy, to powoli otwórz oczy. I jak się teraz czujesz?
Wracaj do tej wizualizacji tak często, jak chcesz. Dzięki temu lepiej zrozumiesz siebie i docenisz swoje życie. Za każdym razem możesz wybrać inne zdarzenie i poczuć, jak bardzo było istotne w twojej historii. Nie żałuj przeszłości, celebruj teraźniejszość i pamiętaj, że od teraz z każdą decyzją wpływasz na swoją przyszłość.